Cześć, siema mordy, ja jestem Bartula, dzisiaj z nami.
Bartomino.
I widzę tutaj, że coś tam zbudowałeś.
Drugie piętro. Możesz w sumie tam wejść. Drugie piętro. Tam biblioteczkę zrobiłem, ale... Jeszcze, no wiesz, nie mam enchantingu oczywiście, ne?
No.
Widziałeś?
No. U mnie w domu się w sumie nic za bardzo nie zmieni.
Czekaj, chodź, coś ci pokażę. Chodź jeszcze raz tam. Patrz, patrz na to. <laughs> Czekaj, co ja robię. O, lagi, szczerze mówiąc, mami. Patrz na to. Jakbyśmy się... Gdzie ty idziesz w ogóle?
<laughs> Nie wiem, tak normalnie, że...
Byśmy się bawili chowanego.
Chowany na ferajnie, nie wiem, to by było zbyt przypałowe.
Nie. A tam wyżej wiesz, gdzie to prowadzi, ne?
No.
Właśnie, na, na tą wieżę.
U mnie w domu się w sumie nic nie zmieniło.
A pójdź do swojego pokoju, okej?
Mam się bać?
Nie. Idź do swojego pokoju po prostu.
Byłeś u mnie w domu?
No przecież przypadek weszłem tam. I wtedy spójrzcie w prawo zaraz. Zrobiłem przypadkowo przejście do ciebie. Ja kopałem.
Żartujesz?
No?
A dzięki w ogóle za jeszcze jeden piec, że mi dodałeś.
No bo chciałem, żeby było tak lepiej to wyglądało. <laughs>
Ale fajnie!
Spoko, ne?
No.
A to jeszcze wymiarowo, bo to jeszcze na środek poszło akurat. No patrz, akurat przez środek przeszłem.
No. No.
Fajne, ne?
No.
To jest fajne nawet. Drugie piętro mi się nawet podoba. Tak, takie sobie, ne? Moje drugie piętro mi się nawet podoba, bo więcej miejsca, większy dom.
No.
<laughs>
To na odcinku zwiedzaliśmy tę kopalnię, czy nie?
Na odcinku. Nie, nie zwiedzaliśmy chyba.
A, to patrzcie, co znaleźliśmy.
My nie zwiedzaliśmy. Trochę diaksów znaleźliśmy.
Złota.
No. I tak dalej.
W sumie węgiel tutaj sobie jeszcze wykopię.
Dobra. Fajne to przejście?
No spoko.
Ty, wędrownik!
A to tak przypadkowo?
We, e, na przykład, patrz, wędrownik jest w ogóle. Tylko wiesz, jak ja skręcałem, ne? Bo szłem prosto, ne?
No.
Ale jak już skręcałem, że wiesz, bo jak tam się szło z mojej strony na lewo już, ne? Tak skręcałem, tak mówię, może trafię na niego, bo wiesz, ty byłeś zaraz w tą stronę i tak myślałem, że trafię, nie wiem, gdzieś na korytarzu, na twój pokój trafiłem.
Mhm.
Jednak.
O, spoko.
No. Spodobał. Trochę zmiana jest w tej ferajnie, no chodzi, że u mnie w sumie, ne?
No. No.
U siebie się tak nie zmieniło, chyba że to przejście do mnie.
Mm. Potem może poza odcinkiem coś u siebie zmienię.
Mhm.
<laughs> Ta krowa się na mnie tak patrzy. Dziwnie. Dzień dobry. I spójrz tam na lewo, ne? Wędrownik.
Wiem, widzę.
No to ta krowa była podejrzana trochę, ne? To no ma zeza. Czy nie? <laughs> Miała. Co się stało?
Liga Lama jest u nas w zagrodzie.
Ale jak ona tam? Przed chwilą jej, jej tam nie było. I dziwny bug, ne? Trzeba ją zabić, czy co? Ninja już zły jest. Łapką.
Nie mam... Nie mam e, poza się... E, poza... Jak to się nazywało? Koblem. O, mam smycz, mam smycz!
<laughs> Kuroka!
I jajko.
Kuroka wysok. Ty chyba każde zwierzę można, czy nie?
Mm.
Ja nie wiem. Pa papugę też sobie myślałem o papudze, czy można?
Papuga?
Kuroka w ogóle czy można? Można.
Chyba. Wiem, że owce z świnią się da.
Ale pandę chyba byś mógł. <laughs> No jak psa prowadzisz, ne? Wiesz, że za szybko też nie możesz chodzić, bo to się wtedy wiesz.
Wiem.
<laughs> Dobra, wracaj, bo jeszcze potem będzie... Co się stało? Dobra, lepiej wracaj, bo... Kuroka zostawiłeś.
Chodź tu.
Dobra.
Chodź tu.
<laughs> Ja dobra odpowiadam. Będę miał enchanting table, to sobie tam postawię w tej bibliotece. Co tam widziałeś? Bibliotekę, nie? W sumie. Na bibliotece. Koło biblioteki w sumie tam.
On kiedyś tu zejdzie?
Nie.
Chodź tu.
No po co on ma tam iść?
Chodź tu!
Dobra, niech idzie do zagrody, daj mu żyć.
Daję mu żyć. Chodź na dół. Na dół. Na dół!
<laughs> On ucieka. Zamknę drzwi.
Czekaj, ja go tutaj do środka. Ja go do środka wprowadzę i on wtedy może zamknąć.
Spod ten kurok nie. Nie da rady. On mnie lubi. Otworzysz drzwi? Nie bij go! Ty potworze!
Co delfinów nie można bić, bo będzie potworem się.
Nie bij kuraków. Wariacie jeden.
Traktujesz go jak psa.
A kim jest? I tak go nie lubię.
Kurą! To ja ciebie nie będę lubił zaraz.
<laughs> Szantaż! Nie no, że ty.
To nie jest szantaż w sumie.
No ty!
<laughs>
Ty, chodź tu. Ja tu z tobą gadam, a ty co? Ja tu z tobą gadam, a ty co? Chodź tu. Możesz iść, bo ja chcę z nim pogadać na osobności.
No.
Nie! Nie spadnij tu. Nie spadnij tu. Jak ja teraz mam iść tam na górę? O, latać.
<laughs>
Teraz mamy lipę.
Jaką?
Muszę z nim do zagrody wrócić. Ja z nim mogę do zagrody wrócić.
Nie wiem. Wiesz, ja nie wiem nic. Co jest?
Kiedyś przyjdziemy.
No kiedyś. Mogę ciebie tepnąć.
Ale on się nie tepnie.
Wiem. Chyba tak nie, ale gdyby dało radę, było spoko, ne? Jesteś blisko już. Jeszcze ze sto kratek. A szczerze mówiąc, chyba to jest sto kratek jeszcze. <laughs> Nie możesz już jedną kratkę przeskoczyć. Dobra. Ja tu czekam. Ja tu czekam tobie. Ty, policja uczepi się za to, że uderzyłeś zwierzątko niewinne. Nie no, bez przesady. To tylko kura. Jak uderzyłeś, nic się nie stanie.
A go mogę?
Nie. Aha, że...
Nie mogę.
Serio? Dziwne. A kurok... Kuraka mogłeś.
Kura to kura, panda to panda.
Kończymy odcinek w ogóle?
Lajkujcie, komentujcie, do następnego.
Na razie.